Witam serdecznie Państwa na kolejnym naszym spotkaniu. Dzisiaj przedstawię wymyślone choroby przez naszą współczesną medycynę. Będę mówił o AIDS. Według medycyny akademickiej jest to zespół nabytego niedoboru odporności oraz o ptasiej i świńskiej grypie. Inspiracją do podzielenia się z tym tematem był Światowy Dzień do Walki z AIDS, który obchodziliśmy kilka dni temu. W latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt trzy do dwa tysiące osiem na AIDS zmarło dwadzieścia pięć milionów ludzi. Obecnie rocznie z tego powodu umierają dwa miliony osób. W Polsce od początku epidemii w połowie lat osiemdziesiątych do czerwca dwa tysiące piętnastego roku zarejestrowano ponad dziewiętnaście tysięcy zakażenia wirusem H I V, w tym trzy przecinek trzy tysiąca rozpoznano jako AIDS. Z tego około tysiąc trzysta osób zmarło. Miliony ludzi zostało poddanych leczeniu i są nadal leczeni silnie trującymi lekami, w tym A Z T, który jest chemoterapeutykiem o niezwykłej toksyczności. A zatem miliony ludzi straciło życie, ponieważ utwierdzono ich w przekonaniu, że AIDS jest śmiertelnie, śmiertelną chorobą wywołaną przez śmiercionośnego wirusa H I V. I jak się okazuje, wirusa, który nawet nie istnieje. Ale o tym za chwilę. Nieszczęścia spowodowane przez tuszowanie oszustwa H I V są przeogromne. Temat H I V i AIDS został rozpowszechniony dopiero na początku lat osiemdziesiątych ubiegłego wieku. Rzekome odkrycie nowego wirusa H I V, który wywołuje śmiertelną chorobę o nazwie AIDS, medycyna konwencjonalna rozpowszechnia informację, że wirus ten przenoszony jest przez kontakt z krwią lub kontakty seksualne i nie jest możliwe wyeliminowanie go z organizmu.
Rzeczą zastanawiającą jest, że przy istnieniu tak niewielu doświadczeń oraz po tak krótkim czasie można stwierdzić, iż jest to wirus, którego nie można wyeliminować z organizmu oraz że AIDS jest chorobą nieuleczalną. Czy istnieje wirus H I V, czy nie? I czy w ogóle wirusy istnieją? Stwierdzić to mogą tylko wirusologowie, którzy szczegółowo zajmują się tym tematem. Jak wygląda prawda? Do takich specjalistów w tym zakresie należy między innymi doktor Stefan Lanka, który jest niemieckim wirusologiem i biologiem molekularnym. Doktor Lanka, prowadząc badania pod koniec lat osiemdziesiątych ubiegłego wieku, odkrył wirusa w pojedynczej komórce algi o nazwie chlor-, chlorella i że odkryte wirusy mają raczej funkcję wspierającą interakcję między komórkami. I to jest w pełni zgodne z ustaleniami doktora Hammera, twórcy germańskiej nowej medycyny, który odkrył, że mikroby nie powodują chorób i że nie szkodzą organizmowi, że mikroby odgrywają rolę wspierającą. Doktor Lanka ustalił w swoich badaniach, że wirusy są istotnymi elementami prostych form życia, takich jak algi. One nie istnieją w złożonych organizmach, takich jak ludzie, zwierzęta czy rośliny. W biologii algi nie są traktowane jako rośliny, bo brakuje im różnych narządów typowych dla roślin lądowych. Tak więc w oparciu o odkrycia doktora Lanki, kiedy odkrył, że wirusy nie istnieją w organizmach ludzkich, zaczął kwestionować zasadność wirusa H I V. Jako wykładowca uniwersytecki doktor Lanka zaczął zgłębiać dostępną mu literaturę naukową w zakresie medycyny, zwracając szczególną uwagę na wirusa H I V.
I był zaszokowany, odkrywając w końcu, że nie ma żadnych dowodów naukowych na istnienie wirusa H I V, ponieważ wirus ten nigdy nie został wyizolowany z komórki gospodarza, co jest podstawowym i głównym kryterium udowodnienia istnienia wirusa. Przez organizm gospodarza należy rozumieć organizm, którego ciało jest środowiskiem życia innego organizmu. Ponadto D N A wirusa nie zostało prawidłowo zidentyfikowane. W wirusologii można mówić o nowym wirusie tylko wtedy, jeśli jego D N A zostało zweryfikowane. Jednak w przypadku H I V to nie zostało dokonane. I tu ciekawostka. Zdjęcia, które często możemy oglądać w internecie, nie pokazują wirusa, a pokazują tylko cząsteczki komórek. Odsyłam Państwa na stronę internetową w w w kropka wirusmyt kropka com, która zawiera tysiąc pięćset stron z ponad tysiąc artykułów napisanych przez naukowców, którzy odkryli tę samą prawdę. Oto dwa cytaty z tej witryny, którymi chciałbym się z Państwem podzielić. Pierwszy cytat. Do dziś nie ma ani jednego naukowego, przekonującego dowodu na istnienie wirusa H I V. Ani jeden taki retrowirus nie został wyizolowany i oczyszczony za pomocą metod klasycznej wirusologii. I to są ustalenia doktora Ludwika Zangera, emerytowanego profesora biologii molekularnej i wirusologii na Wydziale Biochemii w Instytucie Maxa Plancka w Monachium. Drugi cytat. Jeśli istnieją dowody na to, że H I V wywołuje AIDS, to powinny też istnieć naukowe dokumenty, które pojedynczo lub zbiorowo potwierdzają ten fakt. Jednak nie ma takiego dokumentu. To są ustalenia doktor Kary Mullis, biochemika, laureatki Nagrody Nobla w, w dziedzinie chemii w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku.
Kiedy doktor Lanka odkrył oszustwa dotyczące H I V, został szybko odtrącony przez społeczność akademicką. Pomimo to nadal miał wypełnione sale wykładowe podczas swoich prezentacji dotyczących oszustwa H I V. Pewnego dnia doktor Lanka wpadł na genialny pomysł. Zachęcił społeczeństwo oraz swoich słuchaczy, żeby nie wierzyli jemu, tylko zapytali swoje władze. Napisano więc tysiące listów do lokalnych i federalnych polityków, do ośrodków zdrowia, do klinik uniwersyteckich i do renomowanych instytutów, jakim jest na przykład Instytut Roberta Kocha w Niemczech. Jednak nikt nie mógł dostarczyć i nie pokazał dowodu naukowego ani zdjęć wyizolowanego wirusa H I V. Spójrzmy teraz na AIDS z punktu widzenia germańskiej nowej medycyny. Jak ujął to doktor Hamer, AIDS jest kombinacją objawów, które istniały już na długo przed odkryciem AIDS. Większość objawów AIDS spowodowane jest szokiem wywołanym diagnozą i konfliktami wywołanymi przed tą chorobą. I przytoczę tu przykłady. Typowymi chorobami, które pojawiają się w wyniku szoku konfliktowego H I V AIDS są przeżycie konfliktu, strachu przed śmiercią, który powoduje raka płuc oraz gruźlicę płuc. Po usłyszeniu diagnozy H I V AIDS można przeżyć konflikt strach z przerażeniem lub konflikt strach o rewir, który w zdrowieniu powoduje zapalenie oskrzeli i zapalenie płuc. Ludzie, którzy zostali zdiagnozowani na H I V AIDS, mogą przeżyć konflikt uciekiniera, który powoduje raka nerki. Ludzie mogą przeżyć konflikt utraty własnej wartości, który powoduje czy skutkuje rakiem kości, chłoniakiem lub białaczką.
Lub także mogą przeżyć konflikt ataku, który spowoduje mięsaka Kaposiego. Przez dziesięciolecia mięsak Kaposiego uznawany był za bardzo rzadką chorobę, która dotyka mężczyzn pochodzenia żydowskiego lub mężczyzn afrykańskich. Jednak w ciągu ostatnich dwudziestu lat zdecydowana większość przypadków zachorowań na mięsaka Kaposiego rozwinęła się w związku z H I V i AIDS, szczególnie u mężczyzn homoseksualnych. Widzimy tu, tutaj wyraźnie, że, zdiagnozowa-, że po zdiagno-, zdiagnozowaniu AIDS poprawia się wiele, pojawia się wiele symptomów, które można wyjaśnić w oparciu o przebieg konfliktu oraz wraz z nim przebieg choroby, które zostały opisane w pięciu biologicznych prawach natury odkrytych przez doktora Hamera. Jeszcze raz powiem, o czym mówiłem już wcześniej, że zaska-, zastanawiającą rzeczą jest fakt, jak można, jak może medycyna akademicka twierdzić, że wirus H I V jest wirusem, którego nie można wyeliminować z organizmu oraz że AIDS jest chorobą nieuleczalną, skoro jest to zwykłym kłamstwem i oszustwem, co Państwu przedstawiłem. Kto ma interes w rozpowszechnianiu twierdzenia, że jakiś wirus nigdy nie zostanie wyeliminowany z organizmu, a osoba chora zmuszona jest do przyjmowania bardzo silnych leków zatruwających organizm i to do końca życia? W czyim interesie leży istnienie choroby, jaką jest AIDS, która w świetle nauk przyrodniczych w ogóle nie istnieje i która została wynaleziona, a więc zaprojektowana? Myślę, że nie muszę Państwa przekonywać, że są to koncerny farmaceutyczne, które osiągają ze sprzedaży leków przeogromne zyski. Część świata żyje z chorób ludzkich i to żyje znakomicie.
A teraz kilka słów o ptasiej grypie. Również w odniesieniu do ptasiej grypy przez media przewijały się bardzo mętne i zawiłe twierdzenia, w, w których można dostrzec same niedorzeczności. Na przykład, czy zarażone śmiertelnym wirusem ptaki mogły przelecieć tysiące kilometrów z Azji do Europy? Czy można wyobrazić sobie taki ogromny wysiłek u śmiertelnie chorego zwierzęcia? Jest to po prostu niemożliwe. Te śmiertelnie chore zwierzęta zaraziły miejscowe łabędzie, które masowo wyzdychały w przeciągu krótkiego czasu. Z ptasią grypą jest więc podobnie jak z AIDS. Stawia się twierdzenia, których nie można naukowo udowodnić. Podobnie rzecz ma się ze świńską grypą, która została wynaleziona, tak jak AIDS i ptasia grypa, w pewnym określonym celu. Nie muszę już Państwa przekonywać w jakim. Rozmawiałem nie tak dawno z pewnym profesorem medycyny renomowanego uniwersytetu, który w poufnej rozmowie wyjaśnił, że ptasia grypa i świńska grypa to jedna i ta sama grypa, tak jak wszystkie inne grypy, tylko o innych nazwach i inaczej przedstawiane w mediach. Ja na to mu odpowiedziałem, no tak, to jest raczej jasne. To przecież nie jest tajemnica. Wiemy o tym od dawna. Ale najbardziej interesujące jest tylko to, że wie o tym też ten profesor. Jeśli ktoś z Państwa chciałby poszerzyć wiedzę o H I V i wiedzę o prowadzonych badaniach naukowych nad wirusami, to zachęcam do nabycia mojej płyty wideo pod tytułem Prawda o chorobach infekcyjnych. Płytę można zamówić drogą e-mailową. Podaję adres małymi literkami zdrowie i życie w ciągu małpa o dwa kropka p l lub kazimierz kropka szafranek małpa o dwa kropka p l.
Koszt płyty trzydzieści pięć złotych plus koszty przesyłki. Zapraszam również Państwa na stronę internetową Fundacji Zdrowie i Życie w w w małymi literkami zdrowie i życie kropka e u, gdzie przybliżycie sobie Państwo wiedzę o zdrowiu. To tyle, co chciałbym Państwu na dzisiejszym spotkaniu przekazać. Do usłyszenia. Serdecznie pozdrawiam. Kazimierz Szafranek.